Siema, słuchajcie, w tym boksie było dużo więcej produktów niż zobaczycie na tym filmie, dlatego że gdybym zostawił wszystkie tanie i jakieś mniej ciekawe produkty, ten film trwałby dwie i pół godziny, więc miejcie na uwadze to podczas oglądania i miłego seansu. Siemaneczko mordeczki, dzisiaj opening z Adamem. Siemano.
Siemanko, cześć. Tak się trafiło, że, że ja tutaj trafiłem po prostu.
Zobacz. Tak.
No.
<laughs> Jest, tak, jesteśmy w Opolu. Otwieramy karton za dziewięć dziewięćset, a ja nie wiem, jak to jakościowo będzie wyglądało. Jak zawsze, dopiero to otworzyliśmy. Chyba musisz zacząć.
Zaczniemy od tych y, fajnych kredeczek.
<laughs>
Flamastry, tak? W tym wypadku.
Tak, czyli, czyli, czyli zapowiada się bardzo ciekawy opening, same gadżety do, do firmy.
Słuchajcie, no trzeba się najpierw, wiecie, tutaj tą górę lodową odsłonić i zaraz mam nadzieję, że jakiś skarbów.
Tak. No. I mieliśmy do niej specyfikację, więc mniej więcej wiemy, co tam może być.
No nie wiem, bo zbytnio niby widziałem tą specyfikację, ale to było tak, że po prostu to wpadło mi i jednocześnie wypadło, nie?
<laughs> No. No.
Skoro to wartości dziewięć tysięcy złotych, w sensie, że kosztowało to dziewięć tysięcy złotych, wartość tego gdzieś tam pewnie ponad trzydzieści
No, gdzieś tak powinno być rynkowo, no ale to średnio będzie z dziewiętnaście dwadzieścia, nie?
realnej wartości, więc jeśli nie jest jakieś wielkie pudło, to wydaje mi się, że muszą być tutaj naprawdę jakieś wartościowe, wartościowe rzeczy.
Teraz sobie wyobraź, jak klient przyjeżdża pierwszy raz po palet. Ile? dziewięć dziewięćset?
To takie coś, tak?
No.
No ale to za chwilę, o... No dobra.
Akurat, o widzisz, akurat trafiłeś chińskie słuchawki. <laughs> To jest...
<laughs> Jestem pewny, że musi być tutaj coś takiego, że gdzieś podbija, nie? Technica, tak?
To akurat jest firmowy już produkt. Niemiecki, co prawda. Tak, sześciu, siedmiu dyszek.
Ale co, po niemiecku gada tylko?
O tak.
<laughs>
<laughs> Tylko niemieckie wiadomości odbiera.
Pendrive Samsunga sto dwadzieścia osiem giga.
Pendrive, no, sto osiemdziesiąt giga.
Co, uszkodzenie jakie tutaj jest, no to naderwane pudełko i...
To jest naderwane pudełko. I mamy już hurtowo, bo to są same ładowarki do baterii. O kurde.
Wow!
Widzisz? Grubo. Skalpel dla ciebie.
Kurczę, będą jakieś operacje przeprowadzane.
Tak jest.
Kolejny jakiś markowy produkt Sony.
Mm. I tu możesz sprawdzić cenę, co się może wydawać bardzo dziwne, ale wycenione to było chyba na dwa tysiące.
I to jest... A. Że no to mnie teraz zaciekawi... <laughs> zaciekawiłeś naprawdę, bo gabarytowo nie jest to duże.
<laughs> tysiąc dziewięćset. <laughs>
tysiąc dziewięćset, tak. Na Allegro i na Allegro i na MediaMarkcie.
I to na Allegro.
No na Allegro tysiąc dziewięćset.
No. Abstrakcja, nie? Że ktoś kupuje Walkmana za dwa koła.
Nieźle.
Znam właśnie zdziwienie ludzi, nie?
Z, z tego co widzę, no ktoś to na pewno otwierał. No. Łapska swoje pchał, nie?
To jest w ogóle dotykowe z tego co widzę, tak?
Nie wiedziałem, że takie coś istnieje, szczerze mówiąc.
Ja też.
No, to...
Pierwszy raz coś, coś takiego w ogóle trafiliśmy w palecie, nie?
To jest chyba właśnie takie fajne w otwieraniu tych, tych rzeczy, że naprawdę można coś dorwać, coś, co się nawet nie wiedziało, nie miał pojęcia, że istnieje.
No i masz, no moim zdaniem to jest nowy produkt.
dwa tysiące taka <laughs> zabawka.
Nieźle, nieźle, nie?
No. Włącza się jak komputer stacjonarny.
Chyba w latach dziewięćdziesiątych.
W dziewięćdziesiątych, tak. Teraz twoja kolej, no.
Moja kolej? Dawaj, mamy dwa produkty z nadgryzionym jabłkiem, AirTagi. Sprawdź tylko, czy nie są przypisane do jakiegoś Apple I D, bo to czasami się zdarza.
A wiesz, że warto po prostu nie wysyłać z bateryjką, Michał? Pamiętasz tą sytuację?
Tak. Wyobraźcie sobie, że wysłaliśmy impostem z bateryjką AirTaga i ktoś sobie go w paczkomacie połączył.
No.
<laughs> Ze swoim Apple I D. I musiałem przyjąć zwrot.
Prawda?
Tak.
Autentycznie, no.
Ja cię kręcę.
Ale takie firmowe rzeczy i od Apple'a to się w ogóle całkiem inaczej otwiera, nie?
<laughs> Wentylator R G B.
Przyjemność.
Piękny, kobiecy.
Fajne, jak ktoś dba o wygląd swojej obudowy, to klawiaturka po niemiecka, elegancki.
No. Z myszką rapu. N S Z, no.
Jest odbiornik.
<laughs> Jest odbiornik.
Tak. Dobra, chyba musimy, kurczę, trochę przyspieszyć, bo tu <laughs> jest tyle tego.
Super Fast Wireless Charger Duo z Samsunga. Zajebisty temat. Też nowe. No nie ma prawa, że to było używane. To akurat jest opaska, nie? Fit dwa. Ale możesz sobie zobaczyć i otworzyć. Bardzo wahające się.
Ale muszę ci przyznać, że no otwierając te rzeczy, dużo jest takich markowych, no, tych towarów. Nowa, no.
dwadzieścia dziewięć, sto czterdzieści dziewięć złotych.
Widzę, że już masz dobrze obcykane te ceny.
No.
Już chyba musiało tego sporo w swoje ręce przejść, tego towaru, no.
No. To jest prawda. No te fity to bardzo często, nie?
Widać te doświadczenie od razu.
Moje ulubione słuchawki Xiaomi, które bardzo rzadko działają. Patrz, wygląda, jakby to nie było używane za bardzo.
No. Są, no. <laughs> Jest trochę mio, miodziku jest.
A jednak były. Miodziku. <laughs> No.
<laughs>
To są używki.
No.
Albo na przykład niektórzy piszą, że ciszę jedna gra, nie? A jedna jest zalepiona miodem. To, to jest dramat totalny. Ale uwierzcie, że tak się zdarza, nie?
People.
People. Kapy, nie? Do klawiatury gamingowej. Wziąłeś młodszego brata tamtej klawiaturki. Z touchpadem jeszcze.
No, fajna ta klawiaturka.
No.
Po niemiecku.
A, ale ta będzie kosztowała pewnie więcej niż tamta.
<laughs>
U S B C Charger z Google'a w ogóle. Do Pixela pewnie, do telefonu. Cała ładowara.
Myszka Logitecha G czterysta trzy Hero.
Tak. No.
Ktoś tu, kurczę, się naklikał troszkę chyba.
No, chyba tak.
W ząku było coś grane chyba.
<laughs> Też jak już jesteśmy przy G trzysta pięć, hej.
Nie ma baterii, odbiornik.
Ale jest, jest odbiornik.
Friendly. Ziomek.
To jest głośnik, to niezły gość. Smartwatch, jakiś Xiaomi chyba, czy coś tego typu. Fajny, bo metalowy.
Tego typu bęc.
Tego typu B M S.
To są dosyć drogie słuchawki, w granicach chyba czterysta złotych, jak się nie mylę. No, takie fajne.
No rzeczywiście.
Proszę, AirPodsy, tylko takie trochę już starszy model.
Mapę świata.
Kurz.
Mapa skarbu. Just for you. Wygląda jak jakiś prezent na komunie.
O
Ty.
O kurde.
człowieku.
Co jest grane? To do pisania jakiś pióro. To jest pióro chyba. To jest fajne, nie? trzydzieści dolarów. Kurczę mega. No jak na prezent komuś to...
Świetne, nie?
Jaka klasa, nie?
Eleganckie.
Wyobraź sobie, że dostajesz jakiś taki list. A jak można jakiejś kobiecinie zaimponować, nie?
O człowieku. To samo, tylko pojedyncze, co mieliśmy tam.
Czyli...
Tam mieliśmy duo, tu mamy pojedynczą.
Tak. Mikrofon, z mikrofon Sony krawatowy.
Krawatowy.
Nagrywanie filmów to takie coś jest idealne.
Fajne. No.
Nie wiem, nie wiem jak jest z jakością akurat tego, ale...
Podejrzewam, że będzie spoko.
Ale jak to Sony... Kurczę, zobacz.
Ej, nie no, klasa totalna.
Z klasa i nie ma żadnych totalnie śladów użycia.
To jest nówka, nie?
Wiesz, ja tutaj co się świeci, to, to biorę, nie? <laughs> Jestem poszukiwaczem miodu dzisiaj.
<laughs> Guciok.
<laughs> Tak. Kolejne słuchawki, tak?
O, patrzę, czy nie ma e, likwidacji.
J, J B L, a powiem, ja jestem mega w szoku, bo sam markowy sprzęt to jest, no.
No. Parę jest tam takich rzeczy, jak te tamte słuchawki za trzydzieści złotych.
No ale to jest kropla w oceanie, no.
Odsetek, nie?
Odesłał, bo nie ogarnął tego, że to się zakłada, nie? Te, te, te gumki. Kurde, coś, coś mi tutaj <laughs> no, słabo słychać.
Słabo było słychać. Coś basu nie ma, nie?
Coś basu nie ma, coś mi tutaj, kurde, rwie w tych uszach. No. Widzę tu jakiegoś smartfona, nie? To jest chyba iPhone, nie?
Tak jest. Tak miało być, przynajmniej jedenastka.
Eee...
I to do tego czerwona, jak dobrze kojarzę.
Aha. iPhone jedenaście i co? On jest odnowiony, tak?
Na to wygląda.
Jakoś yy, ten telefon.
O ile będzie działał, nie? Bo to też bywa różnie z tym.
A to ciekawe. I rzeczywiście to jest, <laughs> to jest iPhone w tym.
Wyciągniemy go. Product Red. Oryginalny iPhone. Ekran, od razu ci powiem, że jest oryginalny. I jest. Generalnie pracowałem w tych telefonach trochę, więc wiem.
A, czy, czy, czy wiesz?
Ale zobaczymy, czy się w ogóle włącza, nie? Bo to jest pytanie za milion. O, jest. Jest jabłko. Zobaczymy <laughs> tylko, czy, czy, czy działa dotyk, czy wszystko dobrze wyświetla. Jeżeli tak, to raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent to jest odnowiony iPhone. Proszę. Hello.
A jakbyś to sprzedał jako...
Odnowiony. I czy ewentualnie będzie ten, będzie miał blokadę iCloud, bo to też jest jeszcze jakaś tam, wiesz, możliwa blokada, no nie?
W sensie, czy jest zalogowany?
Tak, czy był na przykład wylogowany, czy w ogóle ktoś go użył. Jak się nie rozładuje w czasie weryfikacji, to zobaczymy.
Może już...
Internetem to się może aktywować parę godzin. <laughs>
Ale też może być tak, że on troszeczkę już wolniej będzie działać ze względu na właśnie...
No, ale mamy też neta strasznie słabego w lokalu, wiesz?
Aha, rozumiem.
No. A możemy go zostawić, zobaczymy potem, nie?
Było powiedzieć, żebym ci przywiózł trochę jakieś wiaderko internetu.
No, przyda się, tu jest taka czarna dziura.
Właśnie, ale jest.
O, jest, poszło. Dane prywatności, zobaczcie, odblokowany. Także to jest stricte nowiutki telefon.
To jest generalnie, można powiedzieć, że box, tak? Za, za, za dziewięć tysięcy.
Tak. tysiąc dziewięćset, dokładnie.
Powiedzmy, zaokrąglimy to do dziesięciu tysięcy.
No, no.
No to już... Uff, co najmniej, no.
Piątkę mamy co najmniej. A mamy trzy czwarte boksa.
No my dopiero zaczęliśmy. To, to jest otwieranie na, na, na północy, no. Ramy. szesnaście.
szesnaście giga, no. Jeszcze jeden RAM do laptopa tym razem. No też jakieś słuchaweczki.
Jabola!
Jabola!
<laughs>
<laughs> Nowiutki lider case z Samsunga.
Mhm.
Kolejny...
Coś ci wypadło.
Coś mi... no. <laughs>
<laughs>
Co tu masz?
Ile takie AirPods kosztują? Bo szczerze mówiąc nawet...
czterysta pięćdziesiąt złotych, pięćset teraz ta, ta generacja.
Wow.
Ale używki widzę, tak? No, ale zobacz, czy są całe.
Używki, tak, no tutaj jest porysowane pudełeczko.
No to trzysta złotych w takim razie. No, ale się świecą.
Kolejne.
Wezmę trochę lepszy model, bo Pro.
A, Pro.
I to są Pro dwójki chyba z tego co widzę. Też śmigają. Też są lekko używane, to są z drugiej generacji.
I też śmigają i śmigane.
Tak jest, śmigają i śmigają. Kolejna mysz G trzysta pięć. Jest odbiornik, jest wszystko. Motorola, słuchaweczki kolejne. Mieliśmy takie w ogóle bardzo fajny towar, szybko się sprzedaje.
Motorola. Pierwszy telefon.
To ja miałem Nokię akurat.
Ale bardzo dużo słuchawek tutaj jest. Wy, wyciągnę elektroniczne ołówki. <laughs>
<laughs> Ale patrz, jaki zajebisty trzymaczek mają tam taki.
Na pewno mega wygodne.
Raz, dwa, trzy razy AirPodsy do iPhone'a na kablu. Penem do Samsunga.
Z rysikiem, no, z penem.
Ciekawe, czy, czy, czy w ogóle jest Pen.
Myślisz, że może wrócić, mógł, mógł wrócić bez?
No może być różnie, nie?
Wrócił.
Wrócił z penem, o, elegancko. Lift.
Yy, myszka, lift.
Z Logitecha, no.
Z Logitecha. Wygodne są, no jak ktoś dużo pracuje przy tym, jak myślisz, jaki koszt taki?
No. O, i tego lifta to nie mieliśmy jeszcze, ale tak to nawet się osują do pięciu stów te z Logitecha, do sześciu. No, trzy stówki.
Trzy, trzy stówki, tak.
Pięć dych.
Pozorne i dwie są takie myszki.
No. No masz sześćset.
Czyli sześćset.
Tu mamy, o, lift, ale lewa.
Trzecia.
To jest dla leworęcznych, to będzie kosztowała pewnie sześćset, <laughs> bo tych jest mniej.
To jest mniej, no. Ciężej dostać się. Kamera Tenda. Co to jest za kamera? To jest jakaś...
Firmowa, routery robią i takie tematy biurowe właśnie. Możesz ją stawiać, przykręcić, możesz z aplikacji ją ruszać, zresztą patrz, tam taka wisi.
Po prostu jeszcze. Zobacz, co to jest.
Z pięć dych.
To ktoś chyba miał farbę w uszach, naprawdę, bo to, to wygląda jakby to... No, to jest jakiś biały osad w ogóle. Ja bym tego nie otwierał nawet, weź to do kwarantanny wsadź jakiejś.
Nie chcę... Tam, tam powinien być taki biohazard, taki znaczek.
Tak, tak.
O, ładowarka do Maca. Oryginalna do tego. Realme Buds R dwa. Jeżeli są sprawne, to kosztują w granicach trzystu złotych. No, takie mega zmęczone życiem, czyli pewnie koło stówki, jeśli śmigają.
Zmęczony. Oj.
O!
Powerbank.
To kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kolejne, Sztokholmy.
Sztokholmy. To są akurat droższe słuchawki z Urbanisty, to bardzo fajne.
Urbanista. No mam jedne słuchawki urbanisty, ale to nie, nie bezprzewodowe, tylko...
Myślisz, że będzie miodek?
By niedźwiadek miał obiadek.
Arc Mouse. W ogóle to jest mysz, która rozwali e, twój umysł, jeśli, jeśli takiej jeszcze nie widziałeś.
Microsofta.
I tak ją włączasz, nie?
Ha. No to zauważyłem, że dużo słuchawek, no niestety... No też to nie.
Są używane, no to jest fakt. Czasami ktoś włoży, nie?
Ale dużo jest używanych słuchawek.
No.
No ale to nie zmienia faktu, że one się sprzedadzą.
O, Trust. No to akurat jest najtańszy chyba produkt tej palety. To będzie kosztowało z trzydzieści złotych pewnie, bo te myszki Trusta są mega tanie.
Słuchawka jakaś Bluetooth do, do, do rozmów.
Do rozmów pewnie, tak?
No, kurczę, wszystko to jest markowe, same markowe rzeczy, nie?
No. J B L, J B L Tune sto piętnaście. Na tym to polega, nie? Żeby, wiesz, każdy był zadowolony. I klient, i my.
Mm. Dobra, ja może po prostu zrobię tak.
Dawaj.
<laughs> Ja to wyciągnąłem, nie?
<laughs>
<laughs>
Poszukiwacz skarbów, kurde.
Kabelek, przedłużać, no.
Przedłużacz wyciągnął za dwie dychy. Tam można wyjąć ciekawego. <laughs> Ja mam nożyczki, także nie jest lepiej.
Nożyczki. Dobra.
Lenovo. Pamiętasz go?
Kurczę, ja myślałem, że to jest jakiś marker, nie?
<laughs>
Jakiś długopis.
<laughs> Nie, Logitech. No. Logi. To do iPada, nie? Do czegoś to było.
Tak.
Też go sprzedawałaś kiedyś, nie?
Chyba też około dwóch stówek, tak.
No.
Śrubokręty.
Są wkłady do, do długopisu.
A nie, wkłady do... <laughs> Ty, no można się pomylić, no, z, z daleka.
Nie no, oczywiście.
No.
Ja jestem pogromcą myszek, więc jest Razer. Ale wygląda, jakby był spakowany w ogóle, więc a, otworzymy taki droższy produkt. O, kolejne piloty do bramy. Patrz, nówka.
Do bramy się nie znamy.
Co to jest?
<laughs> Nie wiem.
Zestaw do czyszczenia pewnie.
Ale co z długopisem?
No, no. To nie jest długopis, tylko do czyszczenia.
Co ja tu mam czyścić?
Taki długopisik do czyszczenia.
Długopis do czyszczenia?
No.
Ale czego?
Długopis do czyszczenia długopisów.
Widzisz?
No, rzeczywiście.
A, to jest do tego.
Do obiektywów.
Tak, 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 tak.
No tutaj coś już było nakładane, proszę ja was.
Słuchaweczki kolejne. Dolby Atmos. Patrz, te są nówki totalne, widzisz?
Tak, totalnie nowe.
Nawet nie, za, nawet nie odpakowane.
Zdziwione. Case do iPhone'a trzynaście. Wyczyścić.
To raczej nie wygląda, żeby był używany. czternaście Pro Max Clear Case. Jestem ciekawy, czy jest cały, bo może być bardzo różnie. Oryginalny case do, tak, do czternaście Pro Max.
Oryginalny case. No takie rzeczy, że ten...
dwieście siedemdziesiąt dziewięć.
Do, do, no nowe, nie? W sensie, że takich nowych, nowych, nowe telefony, jakieś do nowych telefonów.
No. Tak.
To jest...
To jest etykieciarka Junior. czterdzieści pięć złotych na Allegro.
Ciarka.
Tak. Możesz z tym nabijać różne tutaj, wiesz, cyferki, imiona i coś tam i to potem się odkleja, możesz sobie nakleić gdzie chcesz. Tylko ludzie są na tyle nieogarnięci, jak to kupują, że nie umieją odcinać kuponów.
I zwracają.
I zwracają.
Nie działa. Nie, nie działa.
Nie działa, bo kurwa, nie mam sił nacisnąć.
Nie polecam Allegrowicza, nie działa.
Tak.
Kolejna myszka.
Kolejne trzy stówy.
Logitech Rift, trzy stówy.
No.
Chyba jeszcze jedna taka jest.
Tak. Kolejne trzy.
Kolejne trzy. Uff.
Po Enco Buds dwa.
Rysik chyba.
Rysik jakiś taki, no. Tak, do e, pisania na tych tych. Jak się nazywa?
Tabletach graficznych.
Tabletek graficznych, no. Anakonda jest, kurwa, widziałeś?
Pierniczki z Torunia. Nie, kredki, no. To widzę, że to są takie rzeczy, że to raczej powinno się spokojnie sprzedać.
Tracker.
No takie...
Powinno. O, człowieku!
Słyszałem, że szukałeś takiego.
Tylko to nie jest stacjonarny, to jest prawilny telefon komórkowy. Człowieku.
Wydaje mi się, że taki dla, dla seniorów może się przydać, nie?
No tak, tak, to jest dla seniorów, no.
Taki telefon. Ciekawe, czy ma język polski w sobie, nie?
Zobacz ten Kugelschreiber, co to jest, to w pudłach.
Weź go obudź kiedyś w nocy i tak pokaż mu jakiś przedmiot. sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Sprzedane.
Sprzedane. AirPods Pro. Kolejne.
No to dawaj, teraz twoja kolej. Te są jak nowe, nie?
Pięknego, nie?
No i śmigają. Te są, moim zdaniem, mogły być raz użyte, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent są na gwarancji.
Nie, nie ma. Nie ma miotku.
O! Coś tam po, po, powiedziały, to znaczy, że to jest druga generacja, więc tysiąc sto złotych sprzedaliśmy w tamtym tygodniu.
Takie słuchawki tysiąc złotych?
Tak, tak. Jak mamy dwie pary, tak, no, używane to z dziewięćset kosztowało, ale tak jak są na gwarancji, ostatnio sprzedaliśmy tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie.
Ja pierdzielę. To wydaje mi się, że to już na pewno jesteśmy i z tym...
Jesteśmy grubo ponad, ponad już zarobek raczej.
No, patrz ile tych słuchawek było, tych myszek, kurczę, że to samych myszek jest tysiąc, tam ten Walkman dwa, iPhone dwa, cztery, pięć.
No. No.
Kurczę, te cyferki wszystkie.
<laughs> No. A przed nami jeszcze trochę towaru. Ja obstawiam, że jesteśmy gdzieś w granicach czternastu do piętnastu tysięcy.
Ballpoint, nie wiem co to, kurczę. <laughs> Niezłe iPhony. Tu jest z dwieście długopisów.
Dwa. Najlepsza mysz chyba jaką miałem w życiu i jakiej używałem.
Nasrane tych przycisków tyle, że trzeba uważać, żeby czegoś niechcący nigdzie nie, nie wcisnąć.
No. Adapter z Apple'a do y, MacBooków. Przynajmniej kilku rastokrotnie.
No, kilkusetkrotnie.
Tak. Te opaski kosztują w granicach trzech stówek.
Są takie rzeczy, że znaczy, no, takie przydatne, nie? Smartwatch, proszę ja ciebie.
Ma folię naklejoną, więc nie jest porysowany.
Ty, no nie ma, no nie jest porysowany. I ale jaki ładny ten złoty ten. Ale spoko, bo to jest tak, że masz kilka rzeczy takich samych, więc jak sobie to wystawiasz, to możesz sobie mniej aukcji do, do wystawienia.
No. Tak. To jest mega fajne. Ale nie zawsze tak jest. O, popatrz, nowiutki zapakowany.
Zaplombowany powerbank warty i on kosztuje ponad dwieście chyba czterdzieści dziewięć złotych. Bezprzewodowe słuchawki Sony. To też jest Kugelschreiber, też będą długopisy, stary. Otworzysz?
Otworzę, zrobię to dla ciebie, bo wiem,
Tak.
że czekałeś na różowe długopisy.
Jezu.
Czekałem na to, nie? Czekałem. Patrz na to. Dysk S S D z SanDiska dwieście czterdzieści. No to nie jest za drogo, bo teraz te dyski są tanie.
Kolejne bacy.
Do tego to już jest chyba dziesiąta paczka, nie? LEDy z Corsaira. Ostatnio sprzedaliśmy zestaw LEDów za trzysta czterdzieści dziewięć.
W sensie do kompa, że co się z nimi...
One są chyba nowe. To sobie robisz oświetlenie, nie? Masz apkę, do tego zmieniasz sobie kolory, coś tam, coś tam.
Ale je naklejasz gdzieś...
W środku.
Co?
To musi być nowe.
Nowe.
Musi być, to nie ma innej opcji. Zepsuł nam się w sklepie, nie wiemy kto wchodzi. To teraz mamy nowy. <laughs> A miałem zamawiać.
I przychodzisz, to się zaczyna świecić, tak?
Nie no, dzwoni, nie? Coś tam melodyjkę sobie machnie, wiesz, Masno Gang.
A to dzwoni. <laughs>
Nie spodziewałem się tego w tym Mystery Boxie. To jest dysk. Tylko że to jest M dwa, nie? pięćset dwanaście. No to M dwa będzie kosztowała więcej. <laughs> Choinka! Ma, mam dinozaura z papieru, już to się przyda, nie?
Kurczę. Ciekawe, do czego taka choinka może służyć. Za zatyczka.
Nie wiem. <laughs>
Chyba będzie.
Ale taka z paroma wymiarami, nie?
Wygląda jak taki gadżet erotyczny.
Tylko że papierowy to może rozmoknąć.
W wersji X X L. No.
To chyba, to chyba powi-, to...
No tak, może rozmoknąć. Dowód się, wiesz, rozpuści.
Dowód w sprawie.
Tak.
O! P S pięć, giera.
A słyszałeś o tej grze?
Tak, to jest plaga. No, nówka, masz, Nokia. No, nie, Kioxia, pięćset giga S S D.
Dysk dać ci mogę dać.
No, no to będzie trochę kosztował, nie?
Jest. Elegancko. Miałeś kiedyś tak, że otwierałeś, nie wiem, jakąś rzecz, ale że na przykład miał być dysk, a tam, nie wiem, Kinder Bueno w środku.
Oczywiście, ile razy. Otwierałem kiedyś takie radyjko też chyba za cztery czy pięć stów, a w środku nie było nic.
Niezła niespodzianka.
To był Kinder Bueno, było bez, bez Bueno, nie? Huawei Band sześć, SnowRunner. No to jest cztery.
SnowRunner na P S cztery.
No nowy.
Nówka, ale czy idzie to sprzedać jako nówkę, gdy nie ma folii na sobie?
To jest nowe bez folii.
<laughs> Tak. W sumie tak. No. Jest w tym jakaś racja.
Mysz. A taka le lekka mysz wentylowana, żeby ci się ręka nie spociła jak grasz.
Wentylowana.
Warka uniwersalna do różnych rzeczy.
Uniwersalna, no. B B C. I co to może być?
Płyt... Nie wiem, to jest jakaś płytka programowana.
Do kodowania, no.
No, może do, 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 do jakichś układów czy coś tego typu. O! Ładowarka do Apple Watcha.
Coś, jakiś wentylator?
M dwa Cooler, to jest wentylator do dysków M, M dwa.
<laughs> Ja to otworzyłem i szukałem tego wentylatora.
<laughs> A z dwie godziny to otwieraliśmy.
Jakby się wstawiał? Z-, będzie, będą dwie dychy tutaj?
Tak bardziej obstawiam około osiemnaście i pół, dziewiętnaście. Ale myślę, że te parę najdroższych produktów ważne, że są sprawne i jest profit, nie? Dobra. <laughs> Zostawcie łapkę, subika i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i siemanko, hej. Siema.